Dzień dobry, witam serdecznie Państwa w niedzielę. I to w jaką niedzielę, proszę Państwa? W przepiękną niedzielę, praktycznie chyba w całej Polsce stały kolejki do ogrodów zoologicznych i w różnych innych miastach też tak było, ale było, były tłumy ludzi do tej pory i w lasach, i w parkach. Po prostu ludzie, ludzie no, tchną po prostu do, do natury. No i ja się absolutnie nie dziwię. Proszę Państwa, jeśli chodzi o, poprzedni, o tą sobotę, czyli wczoraj, odbyła się transmisja o godzinie dziewiątej rano mojego materiału satyrycznego, to jest felietonu, który napisałem. To jest pięciominutowy felieton, do którego wysłuchania wszystkich zapraszam, dlatego że te felietony będę pisał, będę starał się raz w tygodniu taki felieton Państwu nakręcić. Odezwa, odezwały się osoby, które twierdzą, że żartuję w tym felietonie. Oczywiście jest to materiał satyryczny, natomiast wszystkie rzeczy, o których mówię w felietonie, są prawdziwe. Ten felieton powstał na bazie nowych przepisów rządu, które są wprowadzane, jeśli chodzi o wesela w Polsce. I dlatego ten felieton powstał i w ogóle wszystkie felietony będą się kręcić wokół tej problematyki politycznej. Jeżeli powstanie coś, a powstaje cały czas, jakiś przepis czy jakieś prawo, o którym warto będzie powiedzieć w felietonie satyrycznym, no to zostanie, <laughs> proszę Państwa, obsmarowane, że się tak wyrażę. Proszę Państwa, chciałem Państwu powiedzieć, że to, co w, za chwilę usłyszycie o panu prezydencie Trumpie, jest to jakby wynika z tego, co ja już wcześniej mówiłem, że sąsiedzi w Stanach Zjednoczonych są tacy, że jeden na drugiego skarży i tak dalej, i jakieś tam po prostu niesnaski się robią między sąsiadami. To samo, proszę Państwa, jeśli się tyczy właśnie prezydenta Trumpa, tam też sąsiedzi go zadenuncjowali do miasta. No, tam im się wiele rzeczy nie podobało, a najbardziej im się podo- nie podobało to, że pan Trump y, mieszka w Mar-a-Lago, czyli y, jakby w tym, na tym obszarze, gdzie jest jego pole golfowe, y, to co Państwo dokładnie, co tutaj widzicie. Przepiękne miejsce, urocze, ten gabinet czasami pokazuję Państwu, jak, jak kręcę po prostu w tym gabinecie, także No, cudowne miejsce. I teraz co takiego się stało? No oczywiście sąsiedzi, którzy tam mieszkają w tym pasie tych budynków, zaczęli mieć pretensje, że pan Trump tam w ogóle mieszka. Ale z czego się wziął problem? No problem, proszę, proszę Państwa, wziął się stąd, że w Stanach Zjednoczonych istnieje coś takiego jak zoning area, czyli mamy residential, czyli do, dla tych, którzy mieszkają tam tylko, commercial, czyli dla tych, którzy coś robią, jakieś biznesy prowadzą w danym miejscu, może być industrial zoning, czyli dla tych, którzy mają gdzieś jakąś fabrykę czy coś. To jest podzielone, tak jak to jest podzielone w planach zagospodarowania przestrzennego. I ci milać, dlatego że ten zoning jest jakby, coś widzę, szwankuje nadawanie, ale już chyba może będzie w porządku. Więc sąsiedzi doszli do wniosku, że pan Trump nie powinien tam mieszkać, dlatego że to jest w zoningu komercyjnym, tak zwanym commercial, i tam można prowadzić biznes, a to nie jest do mieszkania. I sprawa trafiła do, no do miasta, do urzędu miasta, który miał spór rozstrzygnąć. I prokurator Palm Beach, Johnson Randolph, wydał ostateczny wyrok w długotrwałym sporze dotyczącym tego, czy były prezydent Donald Trump może mieszkać w swoim ośrodku wypoczynkowym w Mar-a-Lago. Randolph powiedział, że umowa między miastem a Mar-a-Lago podpisana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku pozwala byłemu naczelnemu dowódcy, no tak go też nazywają, bo on był naczelnym dowódcą sił zbrojnych Stanów Zjednoczonych, mm, mieszkać w klubie jako prawdziwy pracownik, to jest w cudzysłowie. Menadżer miasta też się w ogóle wtrącił w tą dyskusję, jest takie, takie stanowisko, i powiedział, że umowa przekształciła Mar-a-Lago, bo to jest West Palm Beach, z prywatnej rezydencji wtedy, kiedy on ją kupował, na prywatny klub. I to jest, czyli zoning został zmieniony na komercyjny. W momencie, kiedy się zmienia zoning na komercyjny i podatki na nieruchomości absolutnie wtedy rosną, no wszystko rośnie, wartość nieruchomości rośnie, wszystko rośnie wtedy. I niektórzy sąsiedzi powiedzieli, że prywatne oznaczenie klubu zabrania, to znaczy generalnie nie jest to prywatne oznaczenie, tylko komercyjne i w związku z tym zabrania to pomieszkiwania po prostu w tym miejscu. On mieszka z całą rodziną, prawda? Więc ten spór jakby wynikł i zaczął się robić problem. I teraz właśnie prokurator wydał ostatnie jakby orzeczenie, gdzie jak tym kodeks zagospodarowania przestrzennego miasta zezwala prywatnym klubom na zapewnianie mieszkań pracownikom w tak zwanej dobrej wierze. I według adwokata Trumpa, Johna Mariona, obowiązki byłego prezydenta w Mar-a-Lago obejmują zarządzanie nieruchomością, weryfikację wyników pracowników, identyfikowanie usprawnień operacyjnych, sprawdzanie finansów klubu, witanie gości, oczywiście gości wita, bo tam są przecież i salę bankietową, uczestniczenie w wydarzeniach i sugerowanie e, kandydatów do członkostwa. A żeby tam zostać członkiem tego klubu, e, roczna składka członkowska wynosi dwieście tysięcy dolarów amerykańskich. Po spotkaniu z Radą Miasta Randolph powiedział, że w tej chwili miasto Palm Beach nie może podjąć żadnych działań. Członkowie Rady nie wyrazili sprzeciwu wobec oceny Randolpha. W związku z tym, proszę Państwa, zgodzili się po długo trwającym sporze, że pan Trump może mieszkać po prostu w Mar-a-Lago jako pracownik, jako pracownik, jako pracownik tego klubu. Proszę Państwa, jeśli chodzi o pana pastora z Kanady, kończymy. Już, już momencik. O, troszkę mnie tam widać, ale nieważne. Proszę Państwa, ważny jest dźwięk w tej chwili. Więc e, jeśli chodzi o pana pastora, ja Państwu mówiłem, że sytuacja jest taka, że pan pastor, mm, ja mówiłem, że do takiej sytuacji dojdzie i po prostu e, e, no jakby government, jakby władcy tego miasta postanowili go aresztować za to, żeby, że nie, nie płaci tych mandatów. I to spowoduje, że będzie narastało zadłużenie go w stosunku do tych niespłaconych mandatów. Oni za to się po prostu, jak to się mówi, wezmą i będą egzekwować te pieniądze. Więc aresztowanie pana, pana pastora możecie Państwo zobaczyć na przykład na kanale Andy Choiński. On tam dzisiaj rano prowadził bezpośrednią transmisję. Można to zobaczyć. Natomiast oni mu nie odpuszczą, będą po prostu egzekwować pieniądze, a w związku, że on nie ma tych pieniędzy, to będą płacić wierni. No taka, taka będzie jakby sytuacja, prawda? Także no, mamy sytuację tu, którą będę komentował jeszcze, ale może nie w tej chwili, dlatego że no jakby Jeszcze dużo rzeczy się wydarzy, zanim będziemy to komentować w sposób należyty. Po prostu czekamy na spływ w tej chwili informacji. I to, co mamy teraz, po, powinno nam po prostu wystarczyć. Tak jak tutaj kiedyś pokazywałem Państwu, to jest gabinet prezydenta, prezydenta Trumpa w Mar-a-Lago. Proszę Państwa, rząd cypryjski zapowiedział nowe kontrowersyjne rozwiązanie, które przywróci biznesowi, przywróci część w ogóle swobód obywatelskich w kraju wyspiarskiego, no, wprowadzenie systemu tak zwanego, tak zwanego Corona Pass, paszportu dla ludzi, który umożliwi prowadzenie biznesów, jeżeli chodzi o wyspę Cypr. Rząd europejski właśnie tego europejskiego kraju zdecydował się w środę, że większość firm będzie mogła ponownie otworzyć się za pomocą przepustki. Mieszkańcy po okazaniu swoich Corona Pass będą mieli prawo wstępu do restauracji, kościołów, na mecze sportowe, siłownie, sklepy i inne miejsca od poniedziałku. No widzą Państwo, że sytuacja jest co najmniej dziwna. Niektóre państwa wprowadzają tego typu dokumenty, natomiast niektóre nie. Jakby to jest sytuacja, która, która jest pozostawiona jakby decyzją niektórym, niektórych no, rządów danych miejsc do tego, do podejmowania tych decyzji, dlatego że są kraje, które nie akceptują tego typu dokumentów, natomiast są miejsca, które oni będą chcieli, aby te dokumenty się, się pojawiały. Proszę Państwa, w związku z tym, że dzisiaj jest niedziela, postanowiłem pokazać Państwu to. I w związku z tym też, że wiele osób ze Stanów Zjednoczonych dzwoni do mnie i pyta się, gdzie, jakie jest miejsce na tym świecie, gdzie można po prostu w spokoju jakby mieszkać, rozwijać się, może jest jakieś takie fajne miejsce. I proszę sobie wyobrazić, że znalazłem dla tych państwa, którzy, którzy o to się pytają, takie miejsce. Chciałbym zaprezentować Państwu bardzo bogaty i wyjątkowy kraj. Nie ma on własnej waluty, własnego języka, ani własnego lotniska. Długość autostrad to zaledwie dwieście pięćdziesiąt kilometrów.
Kraj o wielkości dwadzieścia kilometrów na sześć kilometrów. Krajobrazy w tym kraju zapierają dech. Są jak z bajki. Można ten kraj obejść pieszo w jeden dzień. Dostać się można do niego tylko autobusem. W kraju tym, <laughs> oczywiście samochodem również, w kraju tym są bardzo niskie podatki. Kraj jest bez zadłużenia zewnętrznego. Może trudno w to uwierzyć, ale ten kraj można wynająć za siedemdziesiąt tysięcy dolarów na dobę. Pod względem poziomu życia ludności państwo to zajmuje drugie miejsce na świecie. Chwalenie się bogactwem uważa się za złe zachowanie w tym kraju. Nie ma tam w ogóle przestępczości, no w zasadzie nie ma przestępczości, więc nie ma tam potrzeby stawiania w ogóle ogrodzeń. Miejscowi nie zamykają drzwi, a kiedy są na noc i, i nie wychodzą, z, po prostu są czy nie wychodzą, w ogóle generalnie nie zamykają drzwi. Tylko siedem osób w całym kraju odbywa kary pozbawienia wolności. Otrzymują jedzenie z restauracji, bo to jest bardziej opłacalne. W państwie tym zatrudnionych jest jedynie stu policjantów. Blisko dziesięć procent całego budżetu zapewnia produkcja i sprzedaż znaczków pocztowych. Czy już Państwo wiedzą, co to jest za kraj? W kraju tym zarejestrowano prawie siedemdziesiąt cztery tysiące zagranicznych firm, a głównie obywatele tego kraju y, zarabiają na tym, że y, po prostu y, są udziałowcami tych firm, które są zarejestrowane na, tego, na terenie tego kraju, dlatego, że, os-, że żeby taka firma była zarejestrowana na terenie tego kraju, potrzebuje obywatela tego kraju, aby była udziałowcem firmy. Więc firmy płacą tym osobom za to, że są udziałowcami, wtedy te firmy funkcjonują i nie płacą podatków. Bezrobocie nie przekracza liczby trzystu obywateli. Główna wartość tego kraju to cieszenie się życiem i nie przeszkadzanie innym. W tym małym kraju sytuacja życiowa ludzi jest około pięć razy lepsza niż w Stanach Zjednoczonych. Bogactwo tego kraju to nie ropa, gaz czy inne dobra, ale ludzie i przyroda. To jest, proszę Państwa, Lichtensztajn. Księstwo Lichtensztajn. Księstwo jedne z najbogatszych krajów, no relatywnie na świecie.
Aby zarejestrować firmę w Liechtenstein i nie płacić podatku, trzeba mieć właśnie w gronie udziałowców jednego z mieszkańców tego kraju. Obywateli Liechtensteinu, obywatel Liechtensteinu generalnie otrzymuje pensję średnio od dwóch zagranicznych firm. Ludzie żyją tam bez zbędnego wysiłku i przyjemności. Jednak to bardzo, bardzo drogie państwo. Ceny mają kosmiczne za wszystko. A filiżanka kawy kosztuje około dwadzieścia pięć euro. Śniadanie pięćdziesiąt sześćdziesiąt euro. euro. Już nie mówię o wyna- wynajmie pokoi, czy, czy po prostu innych hoteli i tak dalej. Proszę Państwa, jeśli chodzi o, o to, czy to jest drogo, to nie jest drogo dla tych, którzy tam mieszkają, dlatego że średni zarobek, oczywiście oni się nie chwalą, ile zarabiają, ale średni ich zarobek to około dwudziestu tysięcy euro miesięcznie. Są bardzo bogaci obywatele Liechtenstein, więc jakby jest to wymarzony kraj. Można poprosić o obywatelstwo. Oczywiście oni sprawdzają wtedy wszystkie dokumenty, a szczególnie konta bankowe, czy kogoś stać na to, żeby mieszkał w księstwie Liechtenstein, które jest w tej chwili jakby rządzone przez księcia. I chcę Państwu powiedzieć, że no, zastanawiałem się długo nad tym. Nigdy nie byłem w Liechtenstein, to jest bardzo mały krawek, skrawek ziemi, ale oni, tak jak powiedziałem na początku, nie mają swojej, swojej waluty, nie mają, no wielu rzeczy nie mają, ale mają flagę. W związku z tym, proszę Państwa, że jakby mają waluta, to jest oczywiście szwajcarski, franki szwajcarskie. Także miejsc na ziemi, to, w których można mieszkać w takiej sytuacji, którą mamy w tej chwili, no jakby nie brakuje, bo są też kraje wyspiarskie i inne kraje, ale tu mamy kraj jakby w środku cywilizowanej Europy, który ma tego typu, no można by powiedzieć, ciekawe propozycje dla tych, którzy mieszkają. W związku z tym, proszę Państwa, że coś się stało z obrazem kamery, to mnie nie widać, ale za to słychać, więc się nie ma czym przejmować. Jedziemy dalej. Proszę Państwa, powracając do tego swojego felietonu, felietonu satyrycznego, chcę Państwu powiedzieć, że rzeczywiście rząd wprowadza zarządzenia dotyczące ślubów, gdzie na ślubie będą mogły być osoby niezaszczepione, ale w minimalnej ilości, natomiast zaszczepione w ilości bez praktycznie ograniczenia. To są przepisy, które w różnym czasie wchodzą i to jest rzecz, która konfliktuje ludzi i konfliktuje, konfliktuje rodziny. Wydarzyła się bardzo ciekawa sytuacja. Chodziło o pewną pomyłkę w Urzędzie Stanu Cywilnego, która wynikła właśnie teraz w okresie tych różnych obostrzeń i to, że jedna osoba mogła przebywać w Urzędzie Stanu Cywilnego, ale to opowiem Państwu w innym czasie. Natomiast teraz, jeżeli się materiał spodobał, to dla, co dla Państwa dzisiaj przygotowałem, bardzo proszę łapkę w górę. Bardzo proszę o odwiedzenie, no, zapoznanie się z materiałem satyrycznym, który został przygotowany dla Państwa w sobotę o godzinie dziewiątej rano, ten felieton, dlatego że treści są bardzo interesujące, które tam poruszam. Proszę Państwa, już w tej chwili spływają do mnie nowe materiały, między innymi różnego rodzaju informacje, które mam nadzieję będą bardzo ciekawe. Jutro będzie vlog prawdopodobnie o godzinie dziewiętnastej, między osiemnastą trzydzieści a dziewiętnastą i spotkamy się wszyscy, proszę Państwa, jutro. Mam nadzieję, że wszystko już będzie chodziło. Na dzisiaj życzę jeszcze Państwu miłej i sympatycznej niedzieli i mam nadzieję, że już się zobaczymy. Zobaczymy się jutro. Dziękuję serdecznie i pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia przede wszystkim i do usłyszenia. Kłaniam się, Milko.